To Maciek. Ma 23 lata i od pół roku jest pracownikiem Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. Kiedyś każdy urząd kojarzył mu się z kolejkami i szafami pełnymi dokumentów. Nie do końca wiedział też, czym zajmuje się samorząd województwa. Dziś już wie, że misją urzędu jest skuteczna realizacja zadań powierzonych przez marszałka, zarząd i sejmik województwa. Przestał też mylić marszałka z wojewodą. Od pierwszego dnia pracy Maciek był zaskoczony ilością zadań realizowanych w urzędzie. Część z nich poczuł na własnych barkach. Nie przypuszczał też, że marszałek odpowiada aż za tyle spraw. Co zaskoczyło go jednak najbardziej? W miejscu pracy zamiast stosu papierów zastał komputer, drukarkę, skaner i czytnik kodów kreskowych. Zaskoczyła go również ilość pism wpływających do urzędu w formie elektronicznej, których liczba stale rośnie, wypierając z użycia korespondencję papierową. Na pisma, które docierają tradycyjną drogą, Maciek nakleja kod kreskowy i wprowadza je do systemu. Dzięki temu w systemie e-doc, na którym pracuje, może śledzić ścieżkę pisma i jego status. To rozwiązanie przyspiesza pracę nie tylko Maćka, ale również pozostałych pracowników urzędu, między innymi Magdy. Magda jest kierownikiem i system zarządzania dokumentami daje jej możliwość sprawnego rozdzielania pism. Może także na bieżąco monitorować pracę swoich pracowników, określać terminy załatwiania spraw, a także modyfikować pisma. Magda dba o środowisko naturalne, dlatego ceni nowe rozwiązania za to, że różne wersje jednego dokumentu tworzone są cyfrowo, a drukowana jest tylko wersja ostateczna. Dzięki temu urząd będzie zużywał znacznie mniej papieru niż dotychczas i będzie bardziej eko. Nowoczesne technologie to przede wszystkim wyższa jakość obsługi klientów. Przekonała się o tym mama Maćka, która prowadzi sieć kwiaciarni i musi wnosić w urzędzie zarówno opłaty środowiskowe, jak i sprawozdania. Kiedyś deklarację składała osobiście lub wysyłała pocztą, co wiązało się z koniecznością zamknięcia kwiaciarni. Dziś może to robić zdalnie. Wystarczy dowolne urządzenie z dostępem do internetu, by już po kilku minutach wypełniony formularz został przesłany do urzędu. Bez straty czasu i utraty klientów. W urzędzie w ten sposób można zrealizować aż 170 usług. Teraz mama Maćka znajdzie się wśród ponad 60 tysięcy przedsiębiorców korzystających z 17 wygodnych witryn internetowych, a możliwość śledzenia statusu swojej sprawy w urzędzie ułatwi jej planowanie swojego czasu. Maciek, Magda i pozostali pracownicy urzędu są dumni z tego, jak dzięki nowoczesnym technologiom zmieniła się ich praca. W końcu sprawny urząd to zadowoleni mieszkańcy, a przecież o to chodzi. Sprawdź i przekonaj się sam.